Witaj w Szkole Mocy. W ciągu dwóch minut ta technika doktora Hubermana, zwana też psychologicznym oddechem, odstresuje cię, doda ci energii i doda ci pewności siebie. Czy to przed jakimś ważnym wydarzeniem, spotkaniem, przemówieniem, czy po prostu na co dzień, że jesteś zestresowany. Można ją wykonywać w aucie, tylko nie za długo. Można ją wykonywać w domu, przed medytacją, w biurze, wszędzie. Zajmuje między minuta, a możesz też stosować dłużej, minuta do dwóch minut, ale możesz też stosować dłużej. E, tylko nie w aucie, żeby po prostu nie zakręciło ci się w głowie. E, technika polega na tym, żeby wziąć jeden głęboki oddech nosem, później doładować krótkim wdechem i dopiero długi wydech ustami, czyli jest wdech, doładowanie i wtedy powolny wydech aż do y, po prostu wydechu całkowitego. Y, czyli mówię, to po prostu ta technika pozwoli Ci na odstresowanie się, na po prostu nawet doenergetyzowanie z mojego doświadczenia, na uspokojenie przed jakimiś stresującymi sytuacjami, nawet przed jakimś nagraniem filmiku, czy spotkaniem z klientem, czy przed rozmową kwalifikacyjną. Polecam tą technikę i powodzenia.